Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejną praktykę i po kolejną dawkę energii? Oczywiście, że tak. Dzisiaj praktyka poświęcona skrętom na zamówienie Zuzi. Pozdrawiam Zuzia, dziękuję za motywację. Jeżeli będziemy wykonywać regularnie ten rodzaj praktyki, zdecydowanie wpłyniemy na wzmocnienie mięśni kręgosłupa, uelastycznimy go, co z kolei będziesz odczuwać właśnie większą swobodę, zakres ruchów w obrębie kręgosłupa. Wiadomo, że wszelakie skręty <laughs> przyniosą ulgę w przewlekłych bólach pleców, ale nie tylko pleców, bo również wzmocnią barki, szyję, usuną właśnie z nich sztywność, napięcie, które często występują przez stresujący tryb życia. Dlatego jeżeli nie chcemy się garbić, chcemy wypracować sobie proste plecy i sylwetkę, ta praktyka jest idealna. Myślę, że nie trzeba większej motywacji, aby rozpocząć naszą praktykę. Pamiętaj oczywiście o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu, jeżeli moja praktyka podoba Ci się. Będę Ci bardzo wdzięczna. Zatem przechodzimy do naszej praktyki. Usiądźcie w siadzie skrzyżnym, tak jak ja teraz siedzę. Rozgrzejmy troszkę nasze ciało. Wydłuż odcinek szyjny, otwórz klatkę piersiową, ręce góra, wdech i skręcamy się na prawą stronę. Wydłuż plecy, weź wdech, skręć się, odepchnij się jeszcze. Dobrze, dłonią od kolana. Dobrze, ręce do góry, wdech i druga strona. Wydłużaj kręgosłup, weź wdech i skręcaj się. Pamiętaj, żeby obserwować oddech. Cały czas właśnie skupiać się na oddechu, nie napinać mięśni ciała. Ręce góra, wdech i prawa dłoń mata, lewa przeciąga bok tułowia. Teraz otwórz klatkę piersiową i ręka na matę. Znaczy skierowana do maty, przepraszam. Do góry wdech, ręka skierowana do maty. Do góry otwórz porządnie klatkę piersiową. Do maty. Jeszcze do góry. Wdech z wydechem po skosie. Jeszcze raz ręka do góry i po skosie. Ręce do góry, do sufitu, spójrz w górę. Druga strona. Najpierw na bok, później otwieramy klatkę piersiową i ręka diagonalnie skierowana do maty. Otwarcie klatki piersiowej, góra, wdech. Wydech, dół. Góra, wdech, otwarcie klatki piersiowej. Góra, wdech, wydech, tak. Jeszcze dwa razy. Góra, wdech, dół, wydech. Góra, wdech i dół, wydech. Ręce góra, wdech, dłonie razem w ciasny koszyczek. Troszeczkę rozgrzejmy nadgarstki, bo jak wiadomo, do każdej praktyki jogi są one potrzebne. Dobrze, pięści i pozataczaj do wewnątrz. Łokcie się zbliżają i oddalają. Dobrze. I druga strona.
Dobrze. Jeszcze barki do góry i do tyłu. Do góry i do tyłu. Dobrze. I przód. Góra, przód. Dobrze. Daliśmy ciału sygnał, że coś będzie się działo. Przejdź do klęku podpartego. Rozpostarte palce dłoni. Kolana na szerokość bioder, stopy również. Wklęsłe plecy, krowa. Zaokrąglij kot. Wdech, wypychamy pośladki. Wydech. Wdech. Wydech. Już proste plecy i teraz prawa dłoń przenieś ją tak, grzbiet, albo możesz odłożyć na odcinku lędźwiowym krzyżowym, albo grzbiet dłoni, tak jakbyś chciała dłoń wcisnąć po wewnętrznej stronie uda, bark do góry, łokieć do góry. 1, zostańmy. 2, patrzymy w górę. 3, 4, 5. Dobrze, odłóż dłoń na macie i druga strona, czyli albo na odcinku lędźwiowym, albo wciskaj tam, gdzie możesz i jeszcze wycofuj bark do tyłu, łokieć do tyłu. Patrzymy w górę. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Przejdź do, tak, dłoń na macie, zadrzyj palce stóp, przejdź do psa z głową do dołu i poprzyciskaj raz jedną piętę, raz drugą, poskręcaj biodra. Tak. Już też rozgrzejemy stawy skokowe. Biodra rozruszamy. Dobrze, pięty do góry i pięty zbliżaj do maty tyle, ile możesz. I ustawmy psa. Pięty na zewnątrz, palce do środka. Ważne tutaj są rozpłaszczone plecy. Pośladki ciągną do góry. Odsuwaj ramiona od uszu. Rotuj ramiona na zewnątrz. Dobrze, i w tej pozycji prawa dłoń, jeżeli to możliwe, chwyta kostkę lewą. Możesz chwycić za udo, jeżeli to jest za trudne. Możesz zostać w psie. I zostaniemy. I patrzymy w górę, jeżeli to możliwe. Pod ręką, pod ramieniem. 1, 2, 3, 4, 5. Proste nogi cały czas. Prawa dłoń na macie, lewa ręka teraz i patrzymy pod pachą i na górę, na sufit. 1, proste nogi, pośladki do góry. 2, 3, 4, 5. Dobrze. Przejdź do klasycznego psa. Dobrze. Kolana na szerokość maty, palce stóp razem. Usiądź pośladkami na piętach, ręce jak najdalej i przesuwaj jeszcze ręce do przodu, do przodu, tyle ile możesz.
Dobrze, wyjdź z pozycji, przejdź do klęku podpartego i w klęku podpartym prawa stopa między dłonie. Unieś się do góry, sprawdź ustawienie kolana w linii z biodrem, zerknij, czy stopa się nie skręciła i przechodzimy do Anjaneyasana. Odsuwamy ramiona od uszu, tak, brzuch od uda, otwarcie klatki piersiowej, kciuki do tyłu. 1, wschodzący księżyc, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wdech i z wydechem skręcony, wschodzący księżyc, wydłuż plecy, weź wdech, pilnuj tutaj kolano, żeby nie skręcało się do środka i z wydechem skręca. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wychodzimy z pozycji dłonie na macie, wycofaj kolano prawe i lewa stopa między dłonie, tułów do góry i wschodzący księżyc na lewą stronę. 1. Odsuwaj brzuch od uda. 2. Kciuki do tyłu. 3. Delikatne wygięcie kręgosłupa. 4. Otwarcie klatki piersiowej. 5. Dobrze, tutaj wdech i z wydechem skręcona Anjaneyasana. Wydłuż plecy, weź wdech, skręcamy się jeszcze. Generujemy większy skręt, możemy odepchnąć się dłonią od kolana. Wydłuż plecy i spójrz za siebie. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji, dłonie na macie. Przejdź do, tak, kolano wycofaj. Jesteśmy w klęku podpartym. I ponownie prawa dłoń na lędźwiach albo tam, gdzie jesteś w stanie dotknąć. Wydłuż plecy, weź wdech, znaczy wyciągnij się jeszcze i bark do tyłu. 1, 2, też mamy fajny już tutaj skręt. 3, całkiem intensywny. Kręgosłup to odczuwa. 4, 5. Dobrze, dłoń na matę i druga strona. Tam, gdzie możesz. Ale myślę, że za każdym razem zakres jest ciutkę większy. 1. Pilnuj przyprostu w łokciu, nie do wewnątrz, tylko na zewnątrz. 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłoń na macie. Zadrzyj palce stóp, pies głową do dołu, ustaw psa. Dobrze, wycofaj do tyłu, do tyłu, do tyłu, palce stóp na zewnątrz, przejdź do malasany. I rozsuwamy łokciami kolana na zewnątrz, proste plecy. 1, 2, 3, 4, 5. Prawa dłoń na macie, lewa otwiera nam klatkę piersiową. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Lewa dłoń na macie, prawa otwiera nam klatkę piersiową. Też mamy przyjemny skręt kręgosłupa. 1, 2, patrzymy za ręką w górze. 3, 4, 5. Dobrze. Dłonie w geście namaste i ponownie przejdź do klęku podpartego na chwilę. Zadrzyj palce stóp, pies głową do dołu. Ustaw swojego psa. Pośladki ciągną do góry jak najwyżej. Dobrze. I teraz przejdziemy do pozycji jaszczurki. Prawa stopa po zewnętrznej stronie dłoni, noga z tyłu na macie, wycofaj ją. Troszeczkę przesuń do tyłu, tak, wycofaj. I grzbiet dłoni, stopy przyklejone, kolano w kontakcie z ramieniem i wydłużamy odcinek szyjny, proste plecy. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, możesz tak zostać, ale jeżeli to nie przeszkadza Ci przejście do jaszczurki skręconej, to jak najbardziej rotujemy kolano na zewnątrz, stopa na krawędzi, dłoń na biodrze i bark wycofuj, łokieć wycofuj, spójrz za siebie. Skręcona jaszczurka, pilnuj łokcia i otwieraj jeszcze klatkę piersiową. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłoń na macie, kolano przy ramieniu, wycofaj kolano do tyłu, jesteśmy w klęku. Zadrzyj palce stóp, przejdź do psa z głową do dołu. Dobrze, przejdziemy do jaszczurki na lewą stronę. Lewa stopa po zewnętrznej stronie dłoni, nogę wycofaj, wycofuj do tyłu, kolano na macie, ustaw, tak, kolano w kontakcie lewe z ramieniem, wydłuż odcinek szyjny, proste plecy, otwarcie klatki piersiowej, jaszczurka, 1. Obserwuj oddech, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Jaszczurka skręcona. Możesz pogłębić. Rotuj kolano na zewnątrz, stopa na krawędzi, ręka na biodrze i jeszcze tutaj udo zbliża się do maty, bark wycofuj, łokieć wycofuj, spójrz za siebie. 1, pilnuj łokcia z przodu przeprostu, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrze, wyjdź z pozycji, przyklej stopę, wycofaj kolano. Jesteśmy w klęku podpartym. I ponownie prawa dłoń, grzbiet, tam gdzie możesz. Myślę, że delikatnie możesz pogłębić. Wycofuj bark do tyłu, łokieć, otwarcie klatki piersiowej. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłoń na macie. I druga strona, tam gdzie możesz, otwarcie klatki piersiowej. 1, 2, 3, 4. Za każdym razem może milimetr, uda się więcej. 5. Dobrze, wyjdź z pozycji, zadrzyj palce stóp, przejdź do psa z głową do dołu, pośladki ciągną do góry. Lewa stopa krok do przodu, dostaw prawą. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie, pochylenie. Utkatasana wdech, Urdhva Hastasana, Tadasana, pozycja góry. Dobrze, idziemy dalej. Utkatasana wdech, pochylenie. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie i przejdź do psa z głową do dołu. Jest głową do dołu. Dobrze, kolana na matę. Jesteśmy znowu w klęku podpartym. I teraz prawa stopa, tak jak wcześniej. Tak, jesteśmy w klęku. Przyklej dobrze lewą dłoń, kolano w linii z biodrem, a prawa ręka do góry. Otwarcie klatki piersiowej i skręt. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Zadrzyj palce stopy z tyłu, wyprostuj i unieś nogę. 1. I jeszcze generuj większe otwarcie klatki piersiowej. 2. Dobrze, noga ugięta z przodu, z tyłu prosta. 3, 4, 5. Dobrze, dłoń na macie. Przyklej, przejdź do psa z głową do dołu. Wycofaj biodro, odstaw nogę. Dobrze, tutaj wdech i z wydechem kolana na matę. I ponownie lewa stopa, krok do przodu. Tak, kolano kąt prosty i przyklej dobrze prawą dłoń. Lewa ręka, tak, zerknij, czy stopa się nie skręciła, lewa ręka otwiera nam klatkę piersiową, ciągnie do góry. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, zadrzyj palce stopy, unieś wyprostowaną nogę i jeszcze większe otwarcie klatki piersiowej. Pilnuj tutaj ugięcia kolana z przodu. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłoń na macie, przejdź do psa z głową do dołu. Adho Mukha Svanasana. Dobrze, i kolana na matę. Dobrze, prawa dłoń albo na lędźwiach, albo chwyta po wewnętrznej stronie. Dobrze, zostańmy na chwilę. Dobrze, dłoń na macie i druga strona, druga ręka, tam gdzie możesz. I zostańmy również chwilę. Dobrze, dłoń na macie, zadrzyj palce stóp, pies głową do dołu. Dobrze, prawa stopa, krok do przodu, dostaw lewą, wydłuż plecy, spójrz przed siebie, pochylenie, Utkatasana do 3, 1, 2, pilnuj odcinka lędźwiowego, 3, Urdhva Hastasana, Tadasana, pozycja góry. Dobrze. Unieś prawą nogę, kąt prosty. Przejdziemy najpierw do małej Utthita Hasty. Tak, ustaw małą Utthita Hastę, otwarcie klatki piersiowej, wydłużony odcinek szyjny, dobrze stopa przyklejona. I teraz lewa dłoń chwyta prawe kolano, prawa dłoń jest na biodrze. Patrzymy tak, najpierw na bok, a potem za siebie. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, i teraz grzbiet dłoni przyklej do biodra. Jeszcze to spowoduje otwarcie klatki piersiowej. 1. Wydłużę odcinek szyjny. Kręgosłup. 2. Dobrze. 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji na drugą stronę. Lewa noga. Najpierw mała Utthita Hasta. Kąt prosty, stopa patrzy w górę, na matę, dobrze przyklejona, druga stopa, otwarcie klatki piersiowej. Kręgosłup wyprostowany, wydłużony, dobrze. I teraz prawa dłoń na trzy, chwyta kolano lewe. Druga dłoń na biodrze i najpierw patrzymy tak na bok, a potem patrzymy za siebie. Przytrzymaj, jeden nieruchomy punkt pomaga, napnij mięśnie brzucha, 2, 3, 4, 5, dobrze. I teraz grzbiet dłoni tam, gdzie możesz, ale jeszcze wygeneruj większy skręt. 1, otwarcie klatki piersiowej, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji. I teraz noga do tyłu, krok do tyłu. I przechodzimy do Prasarita Padottanasany, namiotu pozycji, tak, pięty na zewnątrz, rozkrok dosyć taki, no duży, na długość waszej jednej nogi, dobrze, ręce na biodrach, tutaj weź wdech i z wydechem pochylenie. I teraz przedramiona, jeżeli to możliwe, odłóż na macie, ciężar na łukach stóp, możesz odłożyć czubek głowy, a możesz mieć wyprostowane również ręce. Zostańmy na chwilę. Ciężar ciała delikatnie do przodu. Dobrze, i teraz prawa dłoń na macie, a lewa otwiera nam klatkę piersiową. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, ręka z góry wędruje na środek, a druga ręka tak, teraz do góry. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłoń na macie, pięty do środka palce, pięty, palce, pięty, palce. Skieruj się do początku maty i przejdź do siadu. Dobrze, uwolnij pośladki. Ręce góra, wdech, wydłuż kręgosłup. Dobrze, i z wydechem pochylenie tam, gdzie możesz. Złap za zewnętrzne krawędzie stóp albo za duże palce stóp. Wydłuż plecy i pochylenie. I przytrzymaj. Ważne, żeby brzuch przyklejać do ud, a mieć proste plecy. Dobrze, teraz ugnij prawą nogę w kolanie, przenieś po zewnętrznej stronie kolana, prawa ręka z tyłu, lewa góra wdech, łokieć przed kolanem, wydłuż plecy i mocno się skręć. Dzisiaj tak, <laughs> ważne są dla nas skręty. Skręty na tapecie. Tak, bark wycofuj do tyłu, łokieć do tyłu, stopa z przodu aktywna, palce patrzą dłoni lewej w górę. Jeszcze chwila. Dobrze, wyjdź z pozycji i na drugą stronę ugnij nogę w kolanie, lewą po zewnętrznej stronie, stopa kolana, stopa prawa aktywna, lewa ręka z tyłu, prawa góra wdech, łokieć przed kolanem, wydłuż plecy, weź wdech, skręć się, odepchnij się, skręć się, spójrz za siebie, wycofuj bark do tyłu, łokieć, palce dłoni prawej w górę patrzą. Dobrze, wyjdź z pozycji, podeszwy stóp razem, blisko krocza, proste plecy, prawa dłoń na lewym kolanie, lewa dłoń na prawym kolanie, wydłuż plecy, skręć się. Baddha Konasana w skręcie.
Dobrze, ręce do góry, do sufitu i druga strona. Wydłuż plecy, prawa dłoń na lewym kolanie, lewa ręka z tyłu, wydłuż plecy i skręcamy się. Dobrze. I przejdźmy do leżenia na plecach. Przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Lewa dłoń chwyta prawe kolano, kieruje na lewą stronę, prawa ręka opada, patrzymy za prawą ręką. I odpoczywamy po tych intensywnych skrętach. Krótka, ale bardzo korzystna i wartościowa praktyka, także jak nie będziesz miał czasu, to pamiętaj, że ona zawsze jest dla Ciebie. Dobrze, wyjdź z pozycji kolana do klatki piersiowej. Teraz prawą nogę odłóż na macie wyprostowaną. Prawa dłoń chwyta lewe kolano, przenosi na prawą stronę, lewa ręka opada na bok. Patrzymy za lewą ręką. Jeszcze przyciskamy dłonią kolano do maty, do podłogi. Dobrze, i przejdźmy do szczęśliwego dziecka. Złap za zewnętrzne krawędzie stopy, stóp. Zostań tak chwilę, no i zostaniemy. Podziękujemy sobie za praktykę. Brawa dla Ciebie. Możesz być z siebie dumny, dumna. Zobacz, jak dużo dobrego zrobiłeś, zrobiłaś dla swojego ciała. Ono tego potrzebuje. Także pamiętaj o tym. Nie poddawaj się leniowi, bo on tam gdzieś z tyłu zawsze za uchem się odzywa. Dobrze, i przez kołyskę, czy swoim sposobem przejść do siadu skrzyżnego. Kochani, bardzo Wam dziękuję za fajną, znaczy fajną, no korzystną praktykę, tak? Ja bardzo lubię praktyki dla kręgosłupa, zresztą Wy też. Także cieszę się, że razem na macie wspólnie przeżywamy jogową przygodę. Mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnych moich praktykach, na które oczywiście bardzo gorąco Cię zapraszam. Wspaniałego dnia Ci życzę i dziękuję. Namaste.